Zięciu pomysłu radzieckich inżynierów.
10. Ściśle tajna Skrunda 1, Łotwa. Znana również jako miasto widmo, była jednym z najbardziej tajemniczych miejsc na mapie Związku Radzieckiego. Położona około 7 km na północ od łotewskiego miasteczka Skrunda, stanowiła zamknięte osiedle wojskowe zbudowane w latach 60.
Przestań tego bezbeka, kurwa, pisać, zjebie.
XX wieku, aby obsługiwać strategiczne radary wczesnego ostrzegania typu Dnepr. Radary te były kluczowym elementem radzieckiego systemu wczesnego ostrzegania przed atakiem rakietowym, monitorując przestrzeń powietrzną w poszukiwaniu pocisków balistycznych wystrzelonych z zachodu.
Dnepr.
Ich zaawansowana technologia pozwalała na wykrywanie obiektów na odległości do 3000 km, co dawało ZSRR cenny czas na reakcję w przypadku potencjalnego ataku. Skrunda 1 była samowystarczalnym miastem z pełną infrastrukturą, blokami mieszkalnymi, szkołami, sklepami i obiektami rekreacyjnymi, zamieszkałym przez personel wojskowy i ich rodziny. Ze względu na swoją tajność nie była oznaczona na żadnych oficjalnych mapach, a dostęp do niej mieli wyłącznie upoważnieni. Po upadku Związku Radzieckiego w 1991 roku i odzyskaniu niepodległości przez Łotwę, Skrunda 1 stała się przedmiotem negocjacji między nowym rządem łotewskim a Rosją. Ostatecznie w 1998 roku Rosja opuściła to miejsce, demontując sprzęt radarowy, a miasto zostało opuszczone. Warto dodać, że podobne systemy radarowe jak te w Skrunda 1 były rozmieszczone w innych częściach ZSRR, m.in. w miejscowościach Miszelewka na Syberii czy Balkasz w Kazachstanie.
Miszelewka.
Stanowiły one integralną część radzieckiego systemu wczesnego ostrzegania, zapewniając monitorowanie przestrzeni powietrznej na różnych kierunkach strategicznych.
Miszelewka.
9. Transpolarna magistrala kolejowa. Jej budowę rozpoczęto w 1947 roku z zamiarem połączenia miast Salechard z miastem Igarka, tworząc linię kolejową o długości około 1300 km biegnącą na wysokości koła podbiegunowego. Głównym celem budowy tej linii było usprawnienie transportu surowców naturalnych z północnych regionów Syberii oraz wzmocnienie strategicznej obecności ZSRR w Arktyce. Budowę prowadzono z dwóch stron jednocześnie, oddając już w pierwszym roku 120 km torów wraz z infrastrukturą towarzyszącą.
Ty, trochę się rozjebało.
Przy budowie wykorzystano około 100 tysięcy więźniów gułagu, którzy musieli pracować w ekstremalnych warunkach wiecznej zmarzliny, surowego klimatu oraz niedostatku odpowiedniego sprzętu oraz żywności. Praca była niezwykle ciężka, tak bardzo, że duża część więźniów nie doczekała nawet ukończenia pierwszego etapu budowy. Po odejściu od władzy Stalina w 1953 roku budowę przerwano, pozostawiając około 700 km ukończonej trasy. Początkowo ukończone odcinki poddawano konserwacji, ale ze względu na duże koszty i bezużyteczność linii wkrótce ewakuowano więźniów i obsługę, a magistralę porzucono. Jedną z najbardziej niezwykłych ciekawostek o transpolarnej magistrali kolejowej jest fakt, że szyny na wielu jej odcinkach zostały celowo układane bez podsypki żwirowej i odpowiedniej stabilizacji, co sprawiało, że tory wprost zapadały się w wieczną zmarzlinę. Sowieccy inżynierowie nie mieli doświadczenia w budowie linii kolejowych w tak ekstremalnych warunkach klimatycznych, a dodatkowo presja polityczna wymuszała szybkie tempo prac.
Wieczna zmarzlina.
W efekcie zimą linia była względnie stabilna, ale latem, gdy górna warstwa wiecznej zmarzliny rozmarzała, Podkłady kolejowe zapadały się w błoto, a całe odcinki torów wyginały się jak fale.
Ta zmarzlina. Mhm.
Pociągi, które miały jeździć po tej trasie, nigdy nie miały szansy na długotrwałą eksploatację, bo tory dosłownie połykała ziemia. Do dziś na opuszczonych odcinkach trasy można znaleźć przerdzewiałe tory i zniszczone mosty, które niegdyś nie
To też jest pojebane, bo w Polsce by już dawno to złomiarze zajebali.
były nawet używane. Przypominają one o absurdzie i tragicznych realiach pracy więźniów Gułagu, którzy budowali tę linię kosztem własnego życia. 8. Mi-12. W latach 60.
Co mi?
XX wieku radzieccy inżynierowie z biura konstrukcyjnego Michaiła Mila podjęli się ambitnego zadania stworzenia największego śmigłowca na świecie Mi-12.
Pierdalaj. Ale pedofil samolot.
Ten gigantyczny statek latający miał długość 37 metrów, wysokość 12,5 metra, a rozpiętość jego dwóch wirników
Ta, to zajebisty, zajebisty kurwa śmigłowiec. Można nim kurwa... Można nim wylądować kurwa nigdzie.
wynosiła 67 metrów. Napędzany czterema silnikami turbowałowymi o mocy 6,5 tysiąca koni mechanicznych każdy, Mi-12 mógł osiągnąć prędkość maksymalną 260 km na godzinę i zasięg do 800 km. Pierwszy lot Mi-12 odbył się w 1968 roku, jednak już rok później śmigłowiec ustanowił rekord, unosząc ładunek o masie ponad 44 ton na wysokość 2255 metrów. Osiągnięcie to pozostaje niepobite do dziś. Mimo imponujących parametrów technicznych projekt napotkał liczne trudności. Układ konstrukcyjny z silnikami i wirnikami umieszczonymi na wysięgnikach okazał się problematyczny, prowadząc do niewystarczającej stateczności podłużnej. W efekcie mimo powstania dwóch prototypów Mi-12 nie wszedł do produkcji seryjnej. Niezrażeni tym niepowodzeniem radzieccy inżynierowie w 1982 roku zaprojektowali jeszcze bardziej ambitny śmigłowiec Mi-32. Miał on służyć do transportu ciężkich ładunków, takich jak elementy platform wiertniczych czy podzespoły rakiet, szczególnie na trudno dostępnych obszarach Syberii.
Daddy.
Niestety projekt Mi-32 nie doczekał się realizacji i żaden egzemplarz nie został zbudowany. 7. Pojazd zagłady VTS Ladoga.
O!
To radziecki pojazd specjalnego przeznaczenia zaprojektowany w latach 80. XX wieku jako mobilne centrum dowodzenia zdolne do operowania w warunkach skażenia nuklearnego, chemicznego i biologicznego. Bazując na podwoziu czołgu T-80 Ladoga miała zapewniać najwyższym dowódcom możliwość prowadzenia operacji w ekstremalnych warunkach. Wnętrze pojazdu było hermetyzowane i wyposażone w system filtracji powietrza chroniące przed skażeniami. Dodatkowo Ladoga posiadała zaawansowane systemy łączności umożliwiające dowodzenie jednostkami nawet w trudnych warunkach bojowych. Pojazd jest opancerzony, ale nie tak silnie jak czołgi. Nie posiada pancerza kompozytowego, a jedynie stalowy. Ponadto wnętrze przedziałów kierowania oraz pasażerskiego jest ekranowane przed promieniowaniem. Pojazd wyposażono w nadciśnieniowy i filtrowentylacyjny system obrony przed uzbrojeniem masowego rażenia.
W warunkach działania ataku masowego rażenia Ładoga może funkcjonować przez 48 godzin. Jeden z pojazdów Ładoga został wykorzystany podczas likwidacji skutków katastrofy w czarnobylskiej elektrowni jądrowej. Tam wóz posłużył do badania stopnia skażenia. Jak się okazało, pojazd zaliczył ten nieplanowany sprawdzian z powodzeniem, wykonując postawione przed nim zadania. Pojazd służył do rozpoznania terenu oraz wsparcia działań likwidacyjnych w warunkach wysokiego promieniowania. Dzięki swojej konstrukcji Ladoga zapewniała bezpieczeństwo załodze podczas operacji w skażonym środowisku. 6. ZIS-115. Opancerzony samochód Stalina. To radziecka opancerzona limuzyna stworzona specjalnie dla Józefa Stalina w latach 1948-1949.
Oho. Józef Stalin.
Wyprodukowano jedynie 32 egzemplarze tego modelu, bazując na konstrukcji ZIS-110, który z kolei był inspirowany amerykańskim Packardem Super 8 z 1942 roku. Samochód ważył ponad 4 tony, a jego pancerz zapewniał ochronę przed ostrzałem i wybuchami. Szyby wykonano ze szkła o grubości niemal 8 cm, każda ważyła ponad 200 kg i była obsługiwana hydraulicznie. Pod maską znajdował się 6-litrowy silnik rzędowy ośmiocylindrowy generujący moc 162 koni mechanicznych, co pozwalało na osiągnięcie prędkości maksymalnej około 120 km na godzinę. Stalin, obawiając się ataków, zawsze podróżował na tylnej kanapie, otoczony przez uzbrojonych ochroniarzy. Nigdy nie korzystał z tego samego pojazdu dwa dni z rzędu i regularnie zmieniał trasy przejazdu między swoją rezydencją w Kuncewie a Kremlem. Po upadku rządów Stalina w 1953 roku opancerzone limuzyny ZIS-115 były nadal używane przez radzieckich przywódców. Niektóre egzemplarze trafiły do innych krajów, na przykład przewodniczący Chińskiej Republiki Ludowej Mao Zedong otrzymał jeden z nich jako dar od Stalina. Oprócz tego dwa pojazdy zostały przekazane jugosłowiańskiemu przywódcy i są obecnie eksponowane w słoweńskim Muzeum Bistra.
Tito! Tito!
Do dziś zachowało się kilka egzemplarzy ZIS-a 115, które można podziwiać w muzeach i prywatnych kolekcjach na całym świecie.
Tito! Tito! Twój pradziadek takim jeździł? Okej.
Rosyjscy liderzy korzystali z tych limuzyn w oficjalnej flocie aż do 1994 roku.
Gruzinem był?
5. Program Buran. Był radzieckim przedsięwzięciem mającym na celu stworzenie wielokrotnego użytku promu kosmicznego stanowiącego odpowiedź na amerykański program Space Shuttle.
Buran. Mhm. Buran, Buran. Simi chuja.
Rozpoczęty w 1976 roku program doprowadził do powstania orbitera Buran 101, który w 1988 roku odbył swój pierwszy i jedyny lot orbitalny bez załogi, trwający 206 minut.
Niemcem był?
Buran, co po rosyjsku oznacza śnieżycę 101, był zewnętrznie podobny do amerykańskiego wahadłowca, jednak różnił się pod wieloma względami technicznymi. Jedną z kluczowych różnic było umieszczenie głównych silników na rakiecie nośnej Energia, a nie na samym orbiterze, co pozwalało na zwiększenie ładowności promu. Buran mógł przewozić do 30 ton ładunku na niską orbitę okołoziemską i zabrać na pokład do 10 kosmonautów. Co więcej, był zdolny do całkowicie autonomicznego lotu i lądowania, czego dowiódł podczas swojego jedynego lotu w 1988 roku. W przeciwieństwie do amerykańskiego wahadłowca Buran nie posiadał własnych silników głównych.
Dodatkowo Buran był wyposażony w system automatycznego lądowania, co czyniło go pierwszym na świecie statkiem kosmicznym zdolnym do takiego manewru bez udziału załogi. Po rozpadzie Związku Radzieckiego w 1991 roku program Buran napotkał na poważne trudności finansowe i organizacyjne, co ostatecznie doprowadziło do jego oficjalnego zakończenia w 1993 roku.
Program Buran.
12 maja 2002 doszło do tragicznego wydarzenia na kosmodromie Bajkonur w Kazachstanie. W wyniku zawalenia się dachu hangaru MiK-112 spowodowanego zaniedbaniami w konserwacji, w katastrofie tej zniszczony również został jedyny ukończony egzemplarz promu Buran 101 oraz egzemplarz testowy rakiety nośnej Energia.
O, to chyba tam był gdzie ten, nie? Tam gdzie był patec.
4. Pierwszy w Europie reaktor jądrowy F1. Był pierwszym reaktorem jądrowym uruchomionym w Związku Radzieckim i Europie. Jego budowę rozpoczęto w 1943 roku pod kierunkiem Igora Kurczatowa w laboratorium nr 2 Instytutu Energii Atomowej w Moskwie. Reaktor osiągnął stan stabilnej pracy 25 grudnia 1946, stając się tym samym pierwszym europejskim reaktorem jądrowym. F1 był reaktorem typu
Ja też miałem kiedyś reaktor jądrowy. Znaczy, twoja mama miała jądrowy. Coś tam miała, no.
grafitowego, w którym grafit pełnił rolę moderatora neutronów. Konstrukcja miała kształt walca o średnicy 7,5 metra zbudowanego z bloków grafitowych. W licznych otworach umieszczono cylindryczne elementy paliwowe zawierające neutralny uran metaliczny. Reaktor nie posiadał aktywnego systemu chłodzenia i mógł osiągać moc od 0,1 do 100 kW, co jak na dzisiejsze standardy jest dość niskim wynikiem. Głównym celem budowy reaktora F1 było uzyskanie plutonu 239, który miał posłużyć do produkcji broni atomowej. W 1949 roku z przereagowanego uranu uzyskano 4 kg plutonu wykorzystanego w pierwszej radzieckiej bombie atomowej przetestowanej w sierpniu tego samego roku. Ponadto reaktor służył do badań nad sterowaniem reaktora, szkolenia personelu oraz kalibracji urządzeń pomiarowych. Uruchomienie reaktora F1 stanowiło kluczowy krok w radzieckim programie atomowym, umożliwiając ZSRR dołączenie do grona państw posiadających uzbrojenie jądrowe. 3. Największy kosmodrom świata, Bajkonur. Zlokalizowany w południowym Kazachstanie jest najstarszym i największym na świecie portem kosmicznym. Jego budowa rozpoczęła się w 1955 roku w pobliżu małej osady położonej nad rzeką Syrdaria przy linii kolejowej Moskwa-Taszkent. Początkowo służył jako poligon doświadczalny dla międzykontynentalnych rakiet balistycznych, jednak szybko stał się centralnym ośrodkiem radzieckiego programu kosmicznego. Niestety Bajkonur był również miejscem tragicznych wydarzeń. Najpoważniejszym z nich była katastrofa znana jako katastrofa Nedelina. 24 października 1960 roku podczas przygotowań do testowego startu rakiety R-16 doszło do eksplozji. Katastrofa była przez lata utajniona, a oficjalne informacje na jej temat ujawniono dopiero w 1989 roku. Po rozpadzie Związku Radzieckiego w 1991 Bajkonur znalazł się na terytorium niepodległego Kazachstanu.
W 1994 roku Rosja wydzierżawiła kosmodrom na 20 lat, a w 2004 roku umowę przedłużono do 2050 roku. Obecnie Bajkonur pozostaje kluczowym elementem rosyjskiego programu kosmicznego, obsługując starty zarówno załogowe, jak i bezzałogowe, w tym misje związane z Międzynarodową Stacją Kosmiczną ISS. 2. Elektrownia jądrowa Juragua, Kuba. Miała być pierwszą tego typu instalacją na Kubie, zlokalizowaną w pobliżu miejscowości o tej samej nazwie. Projekt rozpoczęty w 1983 roku zakładał budowę dwóch reaktorów typu VVER 440 V318, z których każdy miał generować 440 MW mocy elektrycznej. Po ukończeniu pierwszy reaktor miał zaspokoić ponad 15% zapotrzebowania energetycznego Kuby, co miało na celu zmniejszenie zależności kraju od importowanej ropy naftowej.
Oho.
Budowa pierwszego reaktora rozpoczęła się w 1983, a drugiego w 1985. Większość komponentów dostarczył Związek Radziecki w ramach dwustronnych umów o współpracy gospodarczej. Początkowo planowano uruchomienie pierwszego reaktora w 1993 roku, jednak później termin ten przesunięto na koniec 1995 lub nawet początek 1996. W 1992 roku natomiast po rozpadzie Związku Radzieckiego i zakończeniu sowieckiej pomocy ekonomicznej dla Kuby budowa została wstrzymana. W latach 90. podejmowano próby wznowienia budowy z udziałem międzynarodowych konsorcjów, jednak ostatecznie w 2000 roku Kuba i Rosja zdecydowały o porzuceniu projektu. Obecnie niedokończona elektrownia pozostaje opuszczona, będąc świadectwem ambitnych planów energetycznych z przeszłości. W pobliżu elektrowni zbudowano osiedle dla pracowników znane jako Ciudad Nuclear, które miało zapewnić zakwaterowanie dla personelu obsługującego elektrownię. Po wstrzymaniu budowy wiele budynków zostało niedokończonych, a osiedle stało się symbolem niespełnionych aspiracji nuklearnych Kuby. 1. Stacja kosmiczna Mir była jednym z najważniejszych i największych osiągnięć radzieckiej, a później rosyjskiej kosmonautyki. Jej pierwszy moduł został wystrzelony w 1986 roku, a stacja funkcjonowała na orbicie do 2001. Była to pierwsza modułowa stacja kosmiczna składająca się z kilku połączonych ze sobą segmentów, co umożliwiało jej stopniową rozbudowę i prowadzenie różnorodnych badań naukowych. Rosyjska stacja kosmiczna Mir przetrwała 15 lat na orbicie, czyli 3 razy dłużej niż planowano. Przetrwała Związek Radziecki, który wystrzelił ją w kosmos.
Ba. Ba.
W latach 90.
To też prawda.
realizowano program Shuttle Mir, w ramach którego amerykańskie promy kosmiczne dokowały do stacji, umożliwiając długotrwałe misje amerykańskich astronautów na pokładzie Mira.
Ja też was mogę wystrzelić zaraz. Czy szachy? Nigdy chyba.
Ciekawostką jest, że w momencie rozpadu Związku Radzieckiego w 1991 roku na pokładzie stacji Mir przebywał kosmonauta Sergiej Krikalow.
Mogę raz zagrać.
Z powodu przemian politycznych jego powrót na Ziemię został opóźniony, co sprawiło, że żartobliwie nazwano go ostatnim obywatelem ZSRR.
Innym ambitnym projektem radzieckich inżynierów była planowana baza księżycowa Gwiazda. Opracowana w latach 1962-1974 miała być załogową stacją na powierzchni Księżyca. Plan zakładał dostarczenie na Księżyc modułów mieszkalno-badawczych, które po podłączeniu tworzyłyby ruchomą bazę na kołach, umożliwiającą przemieszczanie się po powierzchni Srebrnego Globu. Energia dla bazy miała być dostarczana przez reaktor jądrowy. Niestety z powodu problemów technicznych i finansowych projekt nigdy nie został zrealizowany. Według przeprowadzonych wówczas szacunków program budowy gwiazdy kosztowałby około 50 miliardów rubli. Budżet ZSRR był jednak już mocno przeładowany wydatkami na obronność i ostatecznie projekt bazy wraz z innymi projektami księżycowymi anulowano. Dokumentacja została utajniona i do 1990 roku władze radzieckie zaprzeczały istnieniu projektu.